Olga się o ciebie martwi. Nie wiem, zresztą mam to samo.
Kamil, nie musisz się o mnie martwić.
Ewa, muszę. Kocham cię.
Ciężka noc?
Zosia się znalazła?
Nie odezwała się. Jeżeli Staniak jest bestią, to mógł po prostu...
Staniak się zabił. Ale Zosi u niego nie znaleźli. Syna Czarnego też nie ma.
Czyli to nie koniec?
Dla was koniec. Wy się zajmijcie sobą, a ja zajmę się Stasiem, Zosią.
A Warski? Co ci powiedział Warski?
Powiedział, że jest moim ojcem.
Jak ojcem? Olga, jak ojcem?
Nie, płacz nie dawaj jej, ona nie chce. Ciekawe, co wymyślisz na karmienie syna.
Synuś!
Tu tatuś, czy ty też zamierzasz być niejadkiem?
No, F-16. Do hangaru. Popatrz, wydra. Spodziewasz się kogoś?
Nie? Otworzę. Może ją umyj, bo jest cała w zupie po tym twoim karmieniu.
No gdzie w zupie tam? Nie, zupa to jest F-16.
Kto to kotek?
Twój najlepszy przyjaciel, Rufus. Bez głupich ruchów.
Ze mną rób co chcesz. Ich zostaw w spokoju, błagam cię.
To jest twoja córka?
Tak.
A ja mam syna, pamiętasz?
Robiłem, co mi kazali.
To teraz mnie doprowadzisz do nich.
To oni ustalają zasady. Mamusia i tatuś tak się bawią ze sobą. Tak się bawią.
Robimy tak. Ja zostaję z twoją córką i żoną, a ty idziesz do nich i mówisz, że chcesz się z nimi spotkać.
Ty myślisz, że oni mnie posłuchają? Co ja mogę zrobić?
To się postaraj, Rufus. Postaraj się, tylko dobrze. Ja nie mam nic do stracenia.